dziesięć najgorszych miejsc do życia, część druga.
dziesięć. Osiedle mieszkaniowe Hanow, Czechy. Powstałe w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku osiedle miało być nowoczesnym rozwiązaniem mieszkaniowym dla romskich robotników, ale z czasem przekształciło się w
Na bank tam kurwa. Ha! Dla kogo? Nowoczesne i robotników? Nie no, chłopie, kurwa, menelarnię tam na chuj zrobili, kurwa, nawet pewnie prądu tam nie ma.
getto zamieszkane przez Romów, w dużej mierze tych bezrobotnych i niezamierzających pracy podejmować, często mających problemy z prawem oraz uzależnieniami. Początkowo Hanow nie było wyłącznie osiedlem romskim. Zgodnie z pierwotnymi planami białym rodzinom również oferowano tam mieszkania, ale większość odmówiła, gdy dowiedziała się, że osiedle będzie zamieszkiwane głównie przez Romów. Ci, którzy przyjęli mieszkania, zamieszkiwali trzy bloki, podczas gdy rodziny romskie zajęły pozostałe dziewięć. Wiele białych rodzin nie było w stanie pogodzić się z życiem we współistnieniu z romskimi sąsiadami i wkrótce prawie wszystkie z nich się wyprowadziły. Ich opuszczone mieszkania zostały przekazane innym rodzinom romskim. Obecnie Hanow boryka się z licznymi problemami, które są typowe dla zaniedbanych osiedli mieszkaniowych. Budynki, które miały służyć jako nowoczesne bloki mieszkalne, są dziś w opłakanym stanie, zniszczone, zaniedbane, często bez podstawowych mediów. dziewięć. Warszawskie getto z lat dziewięćdziesiątych, osiedle Dudziarska. W latach dziewięćdziesiątych Warszawa, próbując poradzić sobie z problemami mieszkaniowymi,
Dudziarska. A jest możliwość, że jakiś urbex był kręcony na tym osiedlu, bo coś mi kurwa świta? Jakiś ziomek taki, który urbexy robi, że tam poszedł i rozmawiał z tymi. Ktoś tam chyba jeszcze mieszkał, albo już nie mieszkał, tylko jacyś byli, byli ci yy, mieszkańcy. Okej, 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 okej. Bo coś takiego kojarzę, kojarzę ten biały blok. I tam opowiadali, no, co się tam działo.
stworzyła osiedle Dudziarska, inwestycję, która miała zapewnić lokum dla osób z trudną
Tak, że chłopak oprowadzał, tam mieszkał kiedyś, no to musieliśmy to oglądać, no.
sytuacją materialną. Dudziarska, oddzielona torami kolejowymi od reszty miasta, została szybko ochrzczona mianem warszawskiego getta. Mieszkańcy byli praktycznie odcięci od Warszawy, co sprzyjało wykluczeniu społecznemu. Położenie osiedla na uboczu otoczonego torami kolejowymi było niemałym problemem. Brak dogodnej komunikacji miejskiej oraz utrudniony dostęp do podstawowych usług jak sklepy, szkoły czy opieka medyczna sprawiły, że Dudziarska wydawała się być na końcu świata. Lokatorami osiedla byli głównie ludzie z marginesu społecznego lub eksmitowani z innych części miasta, co sprzyjało piętrzeniu się problemów. Takie warunki nie sprzyjały integracji społecznej, a osiedle szybko zyskało niechlubną reputację miejsca, gdzie lepiej się nie pojawiać. Osiedle zaczęło być postrzegane jako miejsce, do którego wysyła się ludzi na zesłanie. Mimo późniejszych prób rewitalizacji wizerunek Dudziarskiej pozostał negatywny. Mieszkańcy nie
Nie no, kurwa, stary, rzeczywiście, zobaczcie, tu są wszędzie tory. Ja pierdolę, ty. Tu ma chyba jakieś zajazdy, ta P K P Intercity, zakład centralny, magazyn, areszt śledczy Warszawa Grochów. No, jakby dosłownie, kurwa.
Jakby w zajezdni tramwajowej mieszkali.
Nie mieli ani zasobów, ani wsparcia, by wyrwać się z tej pułapki społecznej. Według założeń na osiedlu nikt nie powinien chcieć mieszkać, więc po trafieniu tu miał się wziąć w garść, aby znaleźć normalne mieszkanie. Po tym nieudanym eksperymencie społecznym władze stolicy zdecydowały o całkowitym zamknięciu osiedla. Ostatnie osoby wyprowadziły się z Dudziarskiej pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku i od tamtego czasu bloki stoją puste. osiem. Blok Gigant, Nowy Okkervil, Sankt Petersburg, Rosja.
O kurwa. Co to kurwa jest? O ja pierdolę. To wygląda jak jakieś ryspowisko konkubentów, kurwa, którzy nadużywają alkoholu i napierdalają swoje żony, kurwa. No taki vibe to daje, nie? Rekord kartek w historii. zero przecinek siedemdziesiąt trzy niebieskiej karty, kurwa, <laughs> na mieszkanie. Ja pierdolę.
Jest to jedno z największych osiedli mieszkaniowych w Europie, a sam blok ma niemal cztery tysiące mieszkań.
O kurwa mać.
Blok w Nowym Okkervillu oddany do użytku w dwa tysiące dziewiętnastym roku wyróżnia się nie tylko swoją powierzchnią, ale również liczbą mieszkańców. Szacuje się, że mieszka tutaj być może nawet dwadzieścia tysięcy osób. Wnętrze budynku to prawdziwy labirynt z wieloma wejściami, klatkami schodowymi i długimi, zawiłymi korytarzami.
O kurwa. O kurwa. O kurwa.
Wiele osób porównuje życie w tym miejscu do życia w ludzkim mrowisku, gdzie jednostka staje się anonimowa
Ja pierdolę, człowieku. Ale zajebiście się musi na przykład w tym budynku, kurwa, mieszkać. Gdzie masz widok, kurwa, <laughs> na nic. Nie no, chłopie, kto to kurwa wymyślił? Masakra.
w tłumie. Mieszkańcy przyznają, że znalezienie swojego mieszkania po przeprowadzce bywało wyzwaniem, zwłaszcza że budynek wygląda niemal identycznie z każdej strony. Dodatkowo łącznie do budynku można wejść jedną z trzydziestu pięciu klatek schodowych. Budynek powstał na zewnętrznych granicach działki, ale aby upchnąć w nim więcej mieszkań, jego poszczególne odnogi zbudowano wewnątrz całego kompleksu. Przy wielopiętrowej konstrukcji oznacza to, że mieszkańcy niższych kondygnacji nie mają dostępu do światła słonecznego. Podziemny parking dodatkowo jest zbyt mały, czego efektem jest parkowanie samochodów gdzie popadnie. Życie w takim kolosie mieszkalnym nie jest wolne od nie lada problemów, aczkolwiek jeden z mieszkańców bloku twierdzi, że kiedyś nie opuszczał budynku przez pół roku, ponieważ pracując online nie miał powodu, wszystko czego potrzebował znajduje się w budynku. siedem. Miasta i wioski poniżej tamy trzech przełomów. To największa elektrownia wodna na świecie zbudowana na rzece Yangtze w Chinach. Od momentu oddania jej do użytku w dwa tysiące dziesiątym roku tama, której budowa kosztowała trzydzieści siedem miliardów dolarów, stała się kluczowym elementem chińskiej infrastruktury energetycznej i zarządzania wodą.
Ile?
Jednym z najbardziej dramatycznych skutków budowy tamy trzech przełomów było przymusowe przesiedlenie ponad miliona dwustu tysięcy osób. Zatopieniu uległ obszar obejmujący siedemnaście dużych miast, sto czterdzieści miasteczek oraz ponad trzy tysiące wsi. Mieszkańcy tych terenów zostali zmuszeni do opuszczenia swoich domów, które na zawsze zniknęły pod wodą nowo utworzonego zbiornika wodnego. Ten gigantyczny zbiornik ma długość sześćset sześćdziesiąt kilometrów, Głębokość dochodzącą do stu siedemdziesięciu pięciu metrów i zajmuje powierzchnię ponad tysiąca kilometrów kwadratowych.
O kurwa.
Jednak pojawiające się w ostatnich latach zdjęcia satelitarne sugerujące deformację konstrukcji tamy wywołały międzynarodowe obawy o jej stabilność. Chińskie władze twierdzą, że zmiany w strukturze tamy są normalne i nie zagrażają jej integralności, ale eksperci ostrzegają, że w razie przerwania tamy konsekwencje byłyby katastrofalne. Gdyby tama nie wytrzymała, fala powodziowa dosięgnęłaby dziesiątki milionów ludzi. W ciągu trzydziestu minut czteromilionowe miasto Yihang zostałoby całkowicie zniszczone, a w ciągu godziny pięciomilionowe Yingzhou spotkałby ten sam los. W ciągu jednej doby kilkumetrowa fala powodziowa dotarłaby do Wuhan i Szanghaju, miast, które są kluczowe dla chińskiej gospodarki. Zniszczenie tamy spowodowałoby gigantyczne szkody w infrastrukturze, zniszczenie czterdziestu procent przemysłu Chin i kryzys gospodarczy, którego skutki odczułby cały świat.
To też jest pojebane, że jakby, no nie wiem ile to, jaką to ma szerokość ta tama. Chuj, kurwa. Będę bardzo miły, kurwa. dziesięć metrów. dziesięciometrowa tama jakby na szerokość. No na pewno jest bita w ziemi i tak dalej, ale jest w stanie, kurwa, taki napór wody wytrzymać. Ale ja nie mówię długość, stary, nie mówię długość, mówię szerokość.
czterdziestu procent przemysłu Chin i kryzys gospodarczy, którego skutki odczułby cały świat. sześć. Oblężenie Sarajewa. Oblężenie Sarajewa trwające od kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego do lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku było jednym z najtragiczniejszych wydarzeń konfliktu w Bośni i Hercegowinie. Przez niemal cztery lata mieszkańcy stolicy Bośni byli bezlitośnie ostrzeliwani przez siły serbskie, które otoczyły miasto. To najdłuższe oblężenie w historii współczesnej Europy przyniosło ogromne cierpienie, tysiące poszkodowanych i zniszczenia na niespotykaną skalę. Podczas oblężenia życie w Sarajewie było koszmarem. Miasto zostało całkowicie odcięte od zewnętrznego świata, a mieszkańcy musieli stawiać czoła brakowi jedzenia, wody i elektryczności. Oprócz tego dużym obciążeniem był brak dostępu do leków, środków czystości oraz ogrzewania. Stałym zagrożeniem były ostrzały oraz snajperzy, którzy zdominowali ulice miasta. Jedną z najsłynniejszych i najniebezpieczniejszych części Sarajewa była tak zwana Aleja Snajperów, główna arteria, która była regularnie ostrzeliwana przez serbskich żołnierzy. Każdy, kto próbował tamtędy przejść, podejmował nieopisane ryzyko. Bezwzględnie siły serbskie próbowały złamać opór Sarajewa, które mimo trudnych warunków rezystowało przez cztery lata. Podczas oblężenia wielu mieszkańców Sarajewa miało poczucie, że społeczność międzynarodowa nie zrobiła wystarczająco, aby zapobiec zaistniałej sytuacji. Pomimo obecności sił O N Z i licznych apeli o interwencję, oblężenie trwało, a cierpienie mieszkańców rosło. Dopiero pod koniec tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku po intensywnych bombardowaniach NATO na pozycje serbskie oblężenie zaczęło powoli ustępować. W lutym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku oficjalnie zakończono oblężenie Sarajewa, ale zniszczenia i trauma pozostały. pięć. Leningrad podczas blokady.
Leningrad, ówcześnie blisko trzymilionowe miasto położone między Zatoką Fińską a jeziorem Ładoga, oddalone w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku około sto kilometrów od granicy z Finlandią, było obok zajęcia Moskwy i Kaukazu jednym z trzech głównych celów niemieckiej operacji Barbarossa. Blokada Leningradu trwająca od ósmego września tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego do dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego była jednym z najtragiczniejszych i najdłuższych oblężeń w historii współczesnych konfliktów wojskowych. Niemieckie siły Wehrmachtu otoczyły miasto, odcinając dostęp do żywności, wody, lekarstw i innych zasobów. Ponad dwa i pół roku oblężenia zebrało ogromne żniwo wśród cywilów, głównie z powodu głodu, bombardowań oraz trudnych warunków atmosferycznych.
Dzięki Steam.
Jednym z najdotkliwszych aspektów blokady był brak żywności. Już na początku oblężenia miasto zostało odcięte od dostaw, a zimą tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego sytuacja osiągnęła punkt krytyczny. Racje żywnościowe były drastycznie ograniczone, a głównym źródłem kalorii dla mieszkańców stał się chleb, w którym mąka była zastępowana trocinami. Z powodu braku pożywienia mieszkańcy zaczęli masowo odchodzić z tego świata. Według szacunków w trakcie blokady z głodu odeszło około miliona osób. Władze radzieckie mimo olbrzymich trudności starały się utrzymać morale mieszkańców, organizując mobilizację i zaopatrywanie w żywność poprzez tak zwaną drogę życia, lodowy szlak prowadzący przez zamarznięte jezioro Ładoga, którym transportowano zaopatrzenie. Mimo to warunki życia były dramatyczne. W mieszkaniach panował chłód, brakowało wody, a ludzie, kolokwialnie mówiąc, padali jak muchy. Po ośmiuset siedemdziesięciu dwóch dniach oblężenia w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego Armia Czerwona przełamała niemiecką blokadę. Było to jedno z kluczowych wydarzeń na froncie wschodnim, które zapoczątkowało ostateczny upadek wojsk niemieckich. cztery. Hangzhou Regent International, Hangzhou, Chiny. W sercu jednego z najdynamiczniej rozwijających się miast w Chinach znajduje się jedno z najbardziej zaludnionych osiedli na świecie.
Co to kurwa jest?
Kompleks może pomieścić nawet dwudziestu tysięcy mieszkańców, co czyni go jednym z największych budynków mieszkalnych na świecie.
Ja pierdolę, kurwa.
Budynek na początku wybudowany jako hotel, w
Ja pierdolę, to, to wygląda jak ten resort, kurwa, na który cię stara wzięła za trzy dwieście, kurwa, do Hurgady, Egipt w dwa tysiące siedemnastym roku. I ojciec pobił matkę, kurwa, bo cały czas drinki, kurwa, mu jakiś ciapak nalewał. Doszło do awantury. Twój stary, który miał ksywę Rudolf Czerwononosy, kurwa, bo tak go słońce spiekło, zrobił awanturę i wypierdolił jej trzy liście. Wspomnienia.
późniejszym czasie został przekształcony w kolosalny apartamentowiec, którego pokoje zmieniono w tysiące dość wysokiej klasy apartamentów mieszkalnych. Budynek ma dwieście sześć metrów wysokości i trzydzieści dziewięć pięter. Wewnątrz kompleksu znajduje się szereg udogodnień, takich jak gigantyczna strefa gastronomiczna dla liczącej dziesiątki tysięcy
No wiem, bo wiem, no. No. Dokładnie, nie żeby skrzywdzić, tylko pokorę przywrócić.
mieszkańców społeczności, baseny, zakłady fryzjerskie, salony stylizacji paznokci, średniej wielkości supermarkety i kafejki internetowe. W budynku znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz, więc technicznie rzecz biorąc nie musisz nawet wychodzić na zewnątrz. Jednak życie w takim olbrzymim budynku to nie tylko zalety. Mieszkańcy Hangzhou Regent International borykają się z problemami typowymi dla dużych społeczności, anonimowością, brakiem prywatności, a także zatłoczeniem. Infrastrukturze miejskiej trudno sprostać takiemu obciążeniu. Dojazdy, zwłaszcza w godzinach szczytu, bywają koszmarem, a komunikacja między mieszkańcami ogranicza się do minimum. Co więcej, przy tak dużej liczbie ludzi dostęp do wspólnych przestrzeni, takich jak parki czy place zabaw, staje się coraz bardziej ograniczony. trzy. Ferentari, Rumunia. To jedna z najbardziej znanych, a zarazem owianych złą sławą dzielnic Bukaresztu, stolicy Rumunii.
Też pewnie
Jest to miejsce, które od dekad zmaga się z ubóstwem, wykluczeniem i wysoką przestępczością. Dzielnica Ferentari historycznie była zamieszkiwana przez społeczność robotniczą, która osiedliła się tam głównie ze względu na tanie mieszkania komunalne. W latach dziewięćdziesiątych po upadku komunizmu w Rumunii Ferentari zaczęło popadać w ruinę. Zaniedbane przez władze stało się miejscem, do którego przenosiły się najbiedniejsze grupy społeczne, często Romowie. To właśnie w tym okresie dzielnica zaczęła być postrzegana jako strefa wykluczenia, gdzie bieda, bezrobocie i przestępczość są na porządku dziennym. Jednym z największych problemów dzielnicy jest właśnie wszechobecna przestępczość.
Ja pierdolę, jaki syf.
Dzielnica ta jest uważana za jedno z najbardziej niebezpiecznych miejsc w Bukareszcie.
To tam musi jechać.
Wysokie wskaźniki kradzieży, przemocy, a także związane z handlem nielegalnymi substancjami problemy sprawiają, że wiele osób unika tego rejonu. Mimo że policja podejmuje starania, by opanować sytuację, brak infrastruktury i wsparcia dla lokalnej społeczności uniemożliwia długoterminowe zmiany.
Coś jak, coś jak La Cañada Real w Hiszpanii pod Madrytem.
Życie w Ferentari dalekie jest od standardów, które można spotkać w innych dzielnicach Bukaresztu. Wiele budynków to stare, zniszczone bloki, często bez bieżącej wody i elektryczności. Infrastruktura drogowa również jest w opłakanym stanie, a władze miasta od lat zmagają się z problemami kanalizacji i dostępem do podstawowych usług. W tych warunkach wielu mieszkańców zmaga się z bezdomnością i brakiem dostępu do edukacji czy opieki zdrowotnej. dwa. Getto warszawskie, lata czterdzieste dwudziestego wieku. Utworzone przez niemieckie władze okupacyjne w październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego roku było największym gettem na terenach okupowanej Europy w historii. W szczytowym momencie zamknięto tam około czterysta pięćdziesiąt tysięcy Żydów zmuszonych do życia w dramatycznie złych warunkach, odizolowanych od reszty świata wysokim murem. Niemieckie władze okupacyjne postanowiły zamknąć warszawskich
Pamiętam, jak miałem siedem lat i, i był, był gdzieś poruszony temat warszawskiego getta i gdzieś się tam przeniknęło, tylko ja, ja nie, nie pamiętam, zrozumiałem tylko z tego, że oni tam zamknęli tych ludzi, wiadomo, miałem, no to było dwadzieścia lat temu ponad. I jakiś taki, jakiś po takim jakimś newsie, że ktoś powiedział, że oni dostawali dwa bochenki chleba dziennie. No ja tak tego słucham.
I tak mówię, miałem siedem osiem lat, mówię, o chuj mi chodzi, kurwa, dwoma chlebami dziennie to się można najeść, dobrze mieli. Ja pierdolę, jaki opierdol od matki dostałem, matko boska. Musiałem, cał, musiałem całej tyrady, kurwa, słuchać o tym, że, że to tak nie wygląda. Tak jak mówię, nie? To było prawie dwadzieścia pięć lat temu, nie? Kurwa, jestem stary. Dobra, słuchajcie, odjebała się taka rzecz, nie? Yy, parę dni temu. Byłem z taką koleżanką, no na, na, naprzeciwko tam jej domu czy coś, nie? Na Ochocie w Warszawie. Przy takim parku był, taka restauracja była. Se zamówiłem żurek, se jem, nie? Ona sobie zamówiła sałatkę Cezar i coś tam gadamy o tych, coś tam gadamy o warzywach. Ja mówię, kurwa, <clears throat> kiedyś to były pomidory. To dwadzieścia lat temu. Ja tak, kurwa, nie patrzy. Ja mówię, ja pierdolę, nie? I teraz nieważne co powiem, co jest nawiązaniem do kiedyś, to jest ona mówi, no tak, no tak, wiadomo, kiedyś to były pomidory. <laughs> I ja tak, jak ja to powiedziałem, to tak się zirytowałem, mówię, ja pierdolę, jakim ja kurwa starym dziadem kurwa jestem, nie? No bo wiecie, wy nie wiecie, no ale dwadzieścia lat temu jak brałeś pomidor, to on miał smak, nie? A teraz to jest sama woda. Nie no, kurwa, zdziadziłem. Tak, tak, <laughs> przydziadkowałem, nie? <laughs>
Żydów na obszarze niewielkiej części miasta, izolując ich od reszty Warszawy murem o długości osiemnastu kilometrów. W getcie panowały skrajne warunki. Mieszkańcy byli narażeni na głód, choroby i brak podstawowych środków do życia. Na jednego mieszkańca przypadała powierzchnia zaledwie kilku metrów kwadratowych, co powodowało, że w getcie szerzyły się epidemie. W wyniku trudnych warunków do końca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku głód i choroby zebrały żniwo około stu tysięcy osób. W ramach niemieckiej polityki ówczesnych czasów getto warszawskie stało się miejscem realizacji planu ostatecznego rozwiązania kwestii żydowskiej. Od lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku rozpoczęto systematyczne wywózki mieszkańców getta do obozu w Treblince. Każdego dnia setki ludzi ładowano do bydlęcych wagonów i transportowano do obozu, gdzie kończyli w komorach gazowych. Do września tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku wywieziono w ten sposób około trzystu tysięcy Żydów. W odpowiedzi na
Nie wiem, ja zawsze miałem taką rozkminę, jakby ja nie jestem zwolennikiem ludobójstw, żeby nikt mnie nie zrozumiał, ale kurwa, nie wiem jak mam to powiedzieć, żeby kurwa nie zostać źle odebrany. Ja miałem swój lepszy pomysł, kurwa, albo dobra, nie, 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 <laughs> dobra, nie, nie umiem tego powiedzieć tak, że to źle zabrzmiało. To się zastanawiam, kurwa, właśnie się zastanawiam, jak, jak to powiedzieć. No ale dobra, w dużym skrócie, jakby, jeśli chcesz kogoś zabić, to po co go kurwa zwozisz, zwozisz kurwa z całej Europy do jednego miejsca, gdzie go zabijasz? Nie byłoby dużo prościej na przykład wyrzucać ich do morza? Albo nie wiem, zamknąć ich w jakimś miejscowym budynku i poczekać parę dni? Weź wyrzuć do morza pięć milionów ludzi. Chłop przed snem rozkminia, jak łatwiej ludzi zabijać. No nie no, bo, bo Kurwa, no bo ja, ja oczywiście się z tym nie zgadzam, nie? Ale jakby dla mnie to jest waste of resources w momencie, kiedy jesteś chory, nie? <laughs> Zgadza się, ale myśl, jak to ulepszyć? Wpisz chat G P T, zobaczymy, co powie. No dobra, ja zapytam tak czysto teoretycznie. Nie no, to nawet chat G P T mi kurwa przyznał stary rację. Czysto teoretycznie, z logicznego punktu widzenia, można by twierdzić, że mordowanie ludzi przez zrzucanie ich do morza w określonej odległości od brzegu mogło być szybsze i tańsze niż skomplikowana infrastruktura obozów koncentracyjnych, kolei, komór gazowych, krematoriów i tak dalej. Mimo to taka alternatywa nie byłaby prostsza ani bardziej efektywna w praktyce. A przede wszystkim to pytanie opiera się na błędnym założeniu, jakoby celem było wyłącznie logistyka zabijania. Dlaczego to nie byłoby skuteczniejsze nawet czysto teoretycznie? Transport morski byłby trudniejszy logistycznie niż kolejowy. Trzeba by zorganizować statki, zabezpieczenia, personel, paliwo, trasa, to wszystko pod ostrzałem alianckiego wywiadu. Ukrycie zbrodni byłoby trudniejsze, obóz da się zamaskować i kontrolować, ale statki nie. Ludzie wypływaliby na brzeg, a setki tysięcy ofiar morzu byłyby zauważalne dla społeczności międzynarodowej szybciej. Problem moralnego dystansu i przemocy fizycznej. Obóz koncentracyjny był zbiurokratyzowanym sposobem masowego mordu. Odczłowieczonym, często pośrednim. Fizyczne wrzucanie ludzi do morza wymagałoby większego udziału sprawców, co wbrew pozorom mogło być trudniejsze do przeprowadzenia na masową skalę. No nie, no bo na przykład zobacz, masz, jak, tu jest woda, nie? Tu jest woda jakaś, powiedzmy, że to jest morze, tu jest plaża, tu jest plaża i jakby zbudować taką kładkę dużą i po prostu taśmociąg taki. Dobra, chuj, nie, nie, dobra, chuj w to, jakby nie, nie ma co kurwa, nie ma co rozkminiać takich rzeczy. Nie brnijmy w to. Nie, br-, nie brnijmy w to po prostu. Ale to wrzucanie do morza to chyba junta w Argentynie robiła. A czekaj, zapytam czatu G P T. Ty, faktycznie, ktoś tak robił. Tak, argentyńska junta wojskowa siedem sześć osiem trzy rzeczywiście stosowała metodę zrzucania ludzi z samolotów do morza. To nie teoria, lecz potwierdzony fakt historyczny. Uśpienie więźniów silnymi środkami, załadowanie ich do samolotów i zrzucanie żywcem z dużej wysokości do Oceanu Atlantyckiego lub do rzeki La Plata. trzydzieści tysięcy osób, stary. No nie, no po prostu mnie, mnie dziwi to, bo... Dobra, no jakby no whatever, nie?
Brutalne represje oraz deportacje dziewiętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku wybuchło powstanie w getcie warszawskim. Mimo skrajnie nierównych sił bojownicy getta przez prawie miesiąc walczyli z przeważającymi wojskami niemieckimi. Powstanie w getcie warszawskim zostało ostatecznie
Ojciec po hasło do Kanał Plus zadzwoni się, pyta, co robię. Powiedziałem, że oglądam analizę, jak uskutecznić ludobójstwa. Aleksander, ale nikt nie chce uskuteczniać ludobójstwa. Brzydzimy się ludobójstwami.
stłumione w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, a getto całkowicie zniszczone. Większość jego mieszkańców przypłaciła powstanie najwyższą ceną, a ocalałych wysłano do obozów. jeden. Strefa Gazy. Jest to niewielki, ale gęsto zaludniony obszar na wybrzeżu Morza Śródziemnego, stanowiący jedno z najważniejszych i najbardziej napiętych miejsc na Bliskim Wschodzie.
Od lat jest epicentrum konfliktu izraelsko-palestyńskiego, który wywiera ogromny wpływ na życie mieszkańców oraz stabilność regionu. Od dwa tysiące siódmego roku strefa Gazy jest kontrolowana przez palestyńską organizację Hamas, co dodatkowo zaostrzyło relacje z Izraelem i doprowadziło do kolejnych fal przemocy oraz kryzysów humanitarnych. Strefa Gazy jest de facto blokowana przez Izrael i Egipt, co ogranicza ruch ludzi i towarów. Gaza jest uzależniona od zewnętrznych dostaw podstawowych produktów takich jak żywność, paliwo, lekarstwa i inne środki niezbędne do codziennego życia. W efekcie mieszkańcy strefy Gazy żyją w trudnych warunkach, z ograniczonym dostępem do wody pitnej, elektryczności i opieki medycznej. Gęstość zaludnienia jest w tym rejonie jedną z najwyższych na świecie, co potęguje problemy społeczne i zdrowotne. Zniszczenia szkół, szpitali, domów oraz brak podstawowych usług zdrowotnych sprawiają, że sytuacja humanitarna w regionie jest dramatyczna. Zgodnie z danymi O N Z ponad osiemdziesiąt procent mieszkańców Gazy jest uzależniona od pomocy humanitarnej. Brak dostępu do pomocy medycznej, czystej wody i podstawowych produktów codziennego użytku powoduje, że mieszkańcy Gazy znajdują się na skraju przetrwania. Pomimo trudnych warunków i napięć, międzynarodowa społeczność stara się interweniować, oferując pomoc humanitarną i próbując negocjować zawieszenie broni między stronami konfliktu. Jednak realne rozwiązanie problemów Gazy wydaje się odległe.
La la la, olbrzym idzie. La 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 la. La la la, olbrzym idzie. La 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 la.